Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
W tym adwentowym czasie słyszymy słowa: prostujcie drogi Panu, prostujcie Jego ścieżki. W sensie biblijnym droga to inaczej pewna przestrzeń, do której mamy dojść do Pana Boga. I Pan Bóg chce, żeby to była najkrótsza droga. Jednak nasza wolność sprawia, że chodzimy krętymi drogami. Co sprawia, że ta droga jest kręta? To przede wszystkim nasze różnego rodzaju zniewolenia, nasze przyzwyczajenia. Stawiamy często siebie na miejscu Pana Boga. To dzisiejszy świat, któremu oddajemy cześć jako bożkowi naszej wolności, to niewolę, w które wchodzimy. I dlatego ten czas Adwentu jest takim wołaniem o prostowanie dróg. W jaki sposób mamy to czynić? Pan Jezus określił siebie, że ja jestem drogą, prawdą i życiem. A zatem, jeżeli chcemy prostować nasze ścieżki, to patrzmy na Jezusa. Jezus mówi, że droga prosta to droga wymagająca, to droga, poprzez którą możemy osiągnąć niebo. Prorokiem Adwentu jest święty Jan Chrzciciel. On przynosi dobrą nowinę o Jezusie Chrystusie, Zbawicielu, który ma przyjść i zbawić każdego z nas. To właśnie Jan Chrzciciel poprzedzał i zapowiadał przyjście Jezusa. Nowiny mogą być różne, smutne, tragiczne, ale ta jest dobrą nowiną. Jezus Chrystus chce zbawić moją i Twoją duszę. I jeśli dziś, w tym czasie pandemii, lęku, strachu, izolacji, kwarantanny doświadczasz jakiejkolwiek niewoli, to przyjdź do Jezusa. On jest Twoim Panem i Zbawicielem. Kiedy dziś spoglądamy na świat, na Europę, na Polskę, która odrzuca Boga, która odrzuca Jezusa Chrystusa, to właśnie jest teraz ta czas i moment, aby prostować drogi. Wyznaj, że Jezus Chrystus jest Twoim Z Panem i Zbawicielem. A tak jak do Jana Chrzciciela przychodzili po odnowę duchową, tak ty przychodź do Jezusa Chrystusa, który już wkrótce ma się narodzić, ale ma narodzić się w twoim sercu. Dlatego nie zmarnujmy tego czasu. Niech Jan Chrzciciel prowadzi nas do Zbawiciela. Prostowanie ścieżek odbywa się między innymi przez sakrament pokuty i pojednania. Choćby wasze grzechy były jak szkarłat i jak śnieg wybieleją. To tu jest miejsce do wyznania swoich słabości i swoich grzechów. Jezus Chrystus jako ten, który przychodzi i przebacza i daje ci nowe życie. Jeśli doświadczasz zniewolenia, lęku, grzechu, niepokoju, jeśli twoje życie jest poskręcane, kręte, to upadnij przed Panem i Mistrzem, wyznaj Mu swoje słabości i grzechy, a w tym adwentowym czasie doświadczysz nowego życia. Patrzymy na bohaterów Adwentu, patrzymy na Maryję. Cóż ona robi? Kiedy dowiaduje się, że jej krewna Elżbieta jest w stanie błogosławionym, zmierza, aby jej pomóc, aby służyć. A zatem w tym Adwencie próbuj służyć. Zapytaj, co dzieje się z twoimi najbliższymi, u twoich sąsiadów. Daj czas komuś bliskiemu. Patrzymy na Józefa, który jest opiekunem świętej rodziny. To milczący świadek, ale równocześnie bohater, który daje poczucie bezpieczeństwa i oparcia dla swojej rodziny. Niech ten czas Adwentu będzie okazją, by odkryć na nowo Bożą miłość. Odwagi, czuwajmy. Na kolejne dni Adwentu, czasu prostowania naszych ścieżek, niech nas błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo te święte księgi.